Dzień dobry. Dzisiaj w takiej wersji skróconej czytamy o tym, jak to Pan Jezus wyrzucił przekupniów ze świątyni. I tam jest ciekawe, że mm, uczeni i faryzeusze, uczeni w piśmie, no burzą się na to, co Jezus mówi, a lud zwykły słucha go z zapartym tchem. Taki jest komentarz. Y, Oczywiście najprościej byłoby znowu sobie znaleźć takie dwie grupy, a w tej drugiej grupie oczywiście, którzy słuchają, siebie samego postawić i bylibyśmy zadowoleni. Ale może warto zobaczyć ten fragment przez pryzmat tego, co mówi święty Paweł o tym y, słynnym rozdwojeniu w nas, że jest we mnie stary i nowy człowiek, że robię zło, a chcę dobro, czyli każdy z nas przeżywa taki dramat podzielenia. I mówiąc językiem tej Ewangelii, w każdym z nas są uczeni w piśmie i faryzeusze, czyli ta część mnie, która zna się na piśmie, zna się na religii, którą wyznaje, i faryzeusz, który dba o takie różne zewnętrzne rzeczy. I jest we mnie część taka, którą można by scharakteryzować tym słowem lud, która chętnie jednak słucha Pana Boga. I właśnie zamiast ta lektura, żeby nas nie prowadziła do oskarżenia kogokolwiek i też siebie, czy tej części siebie, to może warto po prostu popatrzeć, tak jak to robi Paweł, kiedy mówi o tym dramacie podziału, że najpierw się mu przyjrzeć, temu podziałowi w sobie, to znaczy, że zobaczyć tak na poziomie ludzkim, ale też duchowym, że jest we mnie takie rozdwojenie, że chcę dobra, robię zło, że mam dobre pragnienia, a tak naprawdę wybieram to, co jest słabe, to, co jest we mnie lenistwem, to, co jest takim, mówiąc no tak kolokwialnie, jest takim no, niskim, niskimi intencjami, niskimi motywacjami. A potem, tak jak to mówi Paweł, któż mnie wyzwoli z tego? Tylko Jezus Chrystus. I właśnie warto się z tym podziałem nie tyle zanieść do samooskarżenia, czy tam ponieść do samooskarżenia, co zanieść to do Pana Jezusa, siebie samego, takiego podzielonego, takiego często niezdecydowanego, takiego, który no właśnie chce, a nie umie, nie potrafi, boi się. I tutaj też warto o właśnie też popatrzeć na swoje motywacje, dlaczego dobra nie czynię, dlaczego nie podejmuję dobrych pragnień, dlaczego w nie, w nie wchodzę. Ale nie y, odpowiadamy sobie, jeszcze raz to podkreślam, jakimś oskarżeniem, jakimś poniżaniem siebie, tylko właśnie taką y, uczciwą odpowiedzią, żeby siebie znać. Y, bo jak człowiek trochę siebie zna, to może bardziej siebie kochać, a jak siebie bardziej kocham, to mogę się zmieniać. I myślę, że, <clears throat> że warto to robić, żebyśmy y, znowu y, coraz bardziej uczciwie wybierali pewne rzeczy. Czyli żebyśmy nie wiem, nie karmili na przykład jakichś swoich uczuć, które mogą ranić innych ludzi, a do tego wmawiając sobie, że to na przykład jest jakaś wielka miłość, tak, że chcę być człowiekiem, który jak najbardziej wobec siebie samego, jeszcze raz to podkreślam, to nie chodzi o to, że teraz sprzedamy informacje o sobie samych na cały świat, ale wobec siebie samego uczciwie sobie mówi, że pewne rzeczy, które wybieram, są złe i na ile to jest możliwe, próbuję z tego zła wychodzić, próbuję się zmieniać, próbuję się nawracać, próbuję zmieniać swoje myślenie, postępowanie, wcześniej decydowanie, nie dlatego, że się boję piekła, ale dlatego, że no właśnie chcę być człowiekiem coraz bardziej dojrzałym. Więc myślę, że warto tak czytać ten krótki fragment dzisiaj, jako nie przeciwko komuś, nie jako argument, że siebie przypiszę do jakiejś lepszej grupy, bardziej dojrzałej, bardziej, nie wiem, bliżej Pana Jezusa, ale że zobaczę ten mechanizm w sobie, że jest we mnie i faryzeusz, który, <coughs> który dba tylko o takie zewnętrzne oznaki swojej religijności, chce sprzedać siebie fajnie na zewnątrz, a w środku, jak mówi Jezus w innym miejscu, jest grobem pobielanym. I że jest we mnie lud, który chętnie jednak słucha Boga. Przecież słuchamy Jezusa, lubimy Go, kochamy Go, próbujemy oddawać swoje życie i że prawdopodobnie ten podział będzie z nami przez całe nasze życie. To, co nas ratuje, nie tylko w sensie takim eschatologicznym, czyli że tam nie pójdziemy do piekła, ale też w takim sensie psychologicznym, że po prostu człowiek nie zwariuje, w takim sensie duchowym tu i teraz, że jestem świadom tego mechanizmu, czyli coraz bardziej, mówiąc językiem psychologii, znam swoje motywacje, swoje pragnienia, to wszystko, co mną kieruje i po prostu uczciwie nad tym pracuję, żeby nie dać się szarpać w tej i we w te przez różne namiętności, które w nas są. Tak czytam dzisiejszy fragment z Ewangelii. Będzie krócej, bo zimno jest. Do widzenia, trzymajcie się.